Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Tydzień w powiecie. Dwunasty zlot w poszukiwaniu żurawi odbył się w miniony weekend na terenie gminy Baruchowo.
Są w różnym wieku i pochodzą z najróżniejszych części Polski, jednak łączy ich jedno – miłość do samochodów marki Suzuki. Członkowie klubu Suzuki Polska spotykają się regularnie na zlotach i w miniony weekend ich bazą stała się Zielona Szkoła w Goreniu Dużym. Pomysłodawczynią takiego miejsca była łodzianka, posiadająca w okolicy domek letniskowy Małgorzata Tokarczyk. Zlot odbywający się pod hasłem Szukamy żurawi połączony był z rajdem po Gostynińsko-Włocławskim Parku Krajobrazowym.
Idea jest taka, żeby się ludzie spotkali, pobawili, poznali region, okolice, żurawie, które dzisiaj chyba rano słyszałam, nie wiem, czy nie odleciały jeszcze. Zgodę na rajd oczywiście nie było łatwo, bo musiał y, wydać zgodę Nadleśnictwo Włocławek oraz dyrektor y, Parku Krajobrazowego, którzy mam nadzieję, że też dojadą do nas. Y, wiadomo, że jest to właśnie park plus, no i wjazd samochodem jest bardzo trudny. Natomiast jedziemy ogólnie drogami głównymi, jest to po prostu właśnie taki krajobrazowy do pokazania, chcemy pokazać jezioro Gościąż, no właśnie jezioro Rakutowskie na koniec, jest to siedemdziesiąt sześć kilometrów trasy, przez Kowal, gdzie też jest muzeum.
Rywalizacja na trasie rajdu to ważny, jednak nie nadrzędny element spotkania.
Zawsze też powtarzamy, że to jest przede wszystkim zabawa. Nie chodzi o to, żeby się ścigać, tylko o to, żeby się dobrze bawić i, i przede wszystkim bezpiecznie. Jakby to, to było też ideą w ogóle z pierwszych spotkań, żeby to była, żeby krzewić taką kulturę bezpiecznego poruszania się po drogach, a w przypadku rajdów terenowych bezpiecznego i kulturalnego poruszania się poza drogami.
Zlot oraz rajd swoim patronatem objęła gmina Baruchowo. Ich dodatkowym bowiem założeniem jest promocja odwiedzanych regionów. Uczestnicy w piątek mieli okazję wybrać się na grzybobranie w okolicznych lasach, przejechać się kolejką oraz wozem drabiniastym zaprzężonym w dwa konie.
Przygotowaliśmy też puchary za najlepsze drużyny, pierwsze, drugie, trzecie, wiele różnych tam gadżetów promujących też gminę, bo nam też chodzi, że przy okazji rajdu, przy okazji różnych uczestników z całego kraju, no, reklamujemy i promujemy gminę Baruchowo i Zieloną Szkołę w Goreniu Dużym.
Uczestnicy byli bardzo zadowoleni z przyjęcia w Goreniu. Zapowiadają, że będą chcieli tu powrócić na jeden z kolejnych zlotów. Podkreślali też swoje wielkie przywiązanie do samochodów japońskiego producenta.
To są fajne samochody, po prostu dają dużo radości i, i rzeczywiście e, jest jakiś duch e, ciekawy w tym, w tym samochodzie, że to nie jest po prostu środek lokomocji, tylko pojazd, z którym człowiek się związuje od chwili zakupu.
Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.
W gminie Lubanie po raz kolejny zagoszczą cykliści.
Rajdy rowerowe już na stałe weszły w terminarz imprez sportowych odbywających się na terenie gminy Lubanie. Rowerzyści wybierają prowadzące przez gminę trasy bardzo chętnie, nie tylko ze względu na gościnność mieszkańców, ale również z powodu niewątpliwych walorów krajobrazowych tych terenów.
Gościliśmy włocławskich cyklistów z panem prezydentem Andrzejem Pałuckim już w Gąbinku, gościliśmy w Ustroniu i samym Lubaniu. Dziś przyszedł czas na kolejne miejsce ciekawe, urokliwe, mianowicie dziewiętnastowieczny zabytkowy dworek, właśnie dworek Janowicki, leżący w miejscowości Kazimierzewo.
Cyklistów w dworku Janowickim w Kazimierzewie powitają goście utworzonego w tym miejscu gospodarstwa agroturystycznego.
Docieplanie ścian i dachu, wymiana instalacji centralnego ogrzewania gwarantującego pełną sprawność sieci w okresie grzewczym, wymiana podłóg, drzwi i okien to zakres kolejnego remontu, na który porwała się gmina Lubraniec.
Niegdyś ośrodek zdrowia, dziś Centrum Komunikacji Społecznej w Zgłowiączce. Właścicielem jednej jego części jest gmina Lubraniec, która postanowiła przeprowadzić w nim remont.
Prace polegały na ociepleniu ścian C K S oraz dachu. C K S zyskał dzięki temu nowy wygląd.
Dziś dostęp do placówki jest już ułatwiony, w środku zaś panuje miła i ciepła atmosfera. Teraz każdy może poczytać czy skorzystać z komputera w przyjemnych warunkach, oby realizacja takich projektów nie malała.
Dzięki wsparciu prywatnej osoby, byłego prezesa hydrobudowy Jerzego Wiśniewskiego, zostanie odnowione boisko w Kruszynie.
Pan Jerzy Wiśniewski, honorowy obywatel gminy Włocławek, zobowiązał się do sfinansowania przebudowy boiska wymagającego natychmiastowej naprawy. Intensywna eksploatacja spowodowała bowiem nieoczekiwane problemy związane z powstałymi nierównościami i kłopotami z trawą.
Rozpoczęły się prace związane z renowacją płyty boiska piłkarskiego w miejscowości Kruszyn. Prace budowlane polegały będą na wykonaniu wertykulacji całej nawierzchni płyty boiska, nawiezieniu nawozów, wysianiu świeżej trawy. Łącznie z renowacją płyty boiska zostaną przeprowadzone również automatyczne nawadnianie.
Na odnowionym boisku zostaną zamontowane urządzenia umożliwiające automatyczne nawadnianie murawy. Koszt ich montażu pokryje gmina, wspierana unijnymi pieniędzmi z programu Odnowa i Rozwój Wsi.
Postępy w budowie hali widowiskowo-sportowej w Boniewie są już widoczne gołym okiem.
Obiekt, choć jeszcze niedokończony, już się wyróżnia niebanalną, nowoczesną architekturą. Wzrok przyciągają przede wszystkim konstrukcja dachu oraz częściowo przeszklona elewacja. Prace, którym na początku towarzyszyły przeszkody, postępują teraz zgodnie z planem.
Budowa hali sportowej w Boniewie trwa już trzeci rok. Troszeczkę były zawirowania. Jest po prostu w tej chwili druga firma pracuje, dlatego też nastąpiło przesunięcie prac w terminie.
Nowa hala jest największym i najdroższym obiektem sportowym na terenie gminy. W obiekcie znajdą się boiska do siatkówki, koszykówki i piłki halowej. Utworzona zostanie tu siłownia. Hala jest połączona łącznikiem z budynkiem zespołu szkół, dzięki czemu dzieci i młodzież nie będą musiały po zajęciach być narażone na gwałtowne zmiany temperatury, które w sezonie jesienno-zimowym mogą skutkować przeziębieniem. Oddanie obiektu do użytku planowane jest na pierwszy kwartał przyszłego roku.
Czy brak porozumienia pomiędzy władzami województwa łódzkiego a spółką Arriva odbije się niekorzystnie na pasażerach P K P? Kazimierz Kaca, starosta włocławski, interweniuje w tej sprawie.
Niewykluczone, że część pasażerów kolei już niedługo nie dojedzie do jednej z największych stacji przesiadkowych w regionie, czyli Kutna. Jeśli spółka Arriva R P nie dojdzie do porozumienia z Urzędem Marszałkowskim Województwa Łódzkiego, pasażerowie jadący do Kutna zakończą podróż na granicy województw. Zarząd spółki zgłosił się o pomoc do Starostwa Powiatowego we Włocławku.
Wysłaliśmy pismo, mianowicie pan starosta Kazimierz Kaca wysłał pismo z prośbą do pana marszałka Całbeckiego, prosząc o zajęcie się tą sprawą i, i polubowne, korzystne załatwienie sprawy dla, dla, dla naszych mieszkańców, bo boimy się po prostu, że skrócenie tychże połączeń na tym odcinku może doprowadzić do utraty pracy przez naszych mieszkańców ze względu na braki możliwości poruszania się na tamtym terenie.
Urzędnicy oszaleli. I, I w mojej ocenie, wypowiadam się w imieniu mieszkańców, to jest jakieś wielkie nieporozumienie. O czym my tutaj po, po prostu dyskutujemy? Coś, co dobre, się burzy. Ja jeszcze użyję takiego stwierdzenia. Wszyscy mówili, że burzyć mur berliński, a tu naraz tamuje się na środku, na środku między naszym województwem kujawsko-pomorskim a łódzkim i nie będą krążyć pociągi z, z Torunia do Kutna, tylko będą na jakiejś lokalnej stacji się zatrzymywać. Przepraszam, ci urzędnicy i te osoby, które wymyśliły, bo ja do końca nie wiem, kto to taką głupotę wymyślił, niech się spotkają z tymi podróżny, podróżnymi, którzy te połączenia mają.
Spółka nadal prowadzi rozmowy, jednak czasu na podjęcie decyzji jest coraz mniej. Do tej pory organy zarządzające koleją, czyli właśnie urzędy marszałkowskie, w kwestii wspólnych połączeń porozumiewały się bez problemów.
We wcześniejszych rozmowach z Urzędem Marszałkowskim Województwa Łódzkiego takie rozwiązanie było przez Urząd Marszałkowski jak najbardziej akceptowane i, i nawet preferowane. W tej chwili Urząd Marszałkowski ma pewne wątpliwości, mamy sygnały, że, że to rozwiązanie nie do końca jest przez urząd akceptowalne. W związku z tym na tą chwilę musimy ustalić, jakie są tego przyczyny. No mam nadzieję, że jednak do porozumienia dojdzie, no bo bardzo nam zależy, żeby realizować jednak ten model połączeń bezpośrednich.
Przewoźnik na razie zakłada optymistyczną wersję. Czy rzeczywiście pasażerowie będą mogli bez problemów i przesiadek dojechać do celu, okaże się już wkrótce. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.
Nabierają tempa prace przy budowie autostrady. Widać to gołym okiem w Kruszynie, gdzie już niedługo zostanie oddany do użytku wiadukt.
Prace przy budowie autostrady przynoszą coraz większe efekty. Widać je między innymi w bezpośredniej okolicy naszego miasta. Jeszcze w tym miesiącu otwarty zostanie wiadukt w Nowej Wsi. Dzięki staraniom starostwa powiatowego na tym fragmencie znajdą się także ułatwienia dla pieszych.
Opiniując, przypominam sobie, jakieś sześć pięć lat temu była taka grupa przed wejściem budowniczych na autostradę, którzy życzyli sobie dodatkowo, żeby w tym rejonie był zjazd autostradowy. No jednak de- Generalna Dyrekcja stwierdziła, że jest za późno, ale poszła nam na rękę i, i dzisiaj są i zatoczki autobusowe wybudowane, piękne, sądzę, że to już tylko kwestia czasu, jak i również ścieżka, ścieżka rowerowa plus chodnik, który rzeczywiście nie bylibyśmy w stanie jako powiat wykonać bez wsparcia budowniczych autostrad.
Na samej autostradzie jest już kładziona warstwa ścieralna. Jednak nadal niepokoić mogą pewne aspekty budowy, jak na przykład lokalne podtopienia. Obawy co do terminu ukończenia całej inwestycji wyraża starosta włocławski Kazimierz Kaca.
Dzisiaj tempo prac jest w mojej ocenie jest bardzo duży postęp. Czy ono zostanie zatrzymane? Po rozmowie wczorajszej z panem dyrektorem Jagodzińskim mogę stwierdzić, który mnie zapewnia, bo praktycznie rozmawiamy raz w tygodniu, że zapewnia mnie, że przejezdność będzie do końca roku. Natomiast ja uważam, z mego punktu widzenia i doświadczenia, będzie to trudno. Szczególnie niepokoją nas niektóre wiadukty, przejścia nad rzeczkami.
Na szerszą rozmowę ze starostą zapraszamy dziś do studia Telewizji Kujawy. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.
Ochotnicza Straż Pożarna w Chodczu liczy na dotację, która pozwoli wyremontować jedną z sal.
Remiza strażacka w Chodczu posiada jedną z sal świetlicowych, w której młodzież uczy się gry na instrumentach. Niestety stan techniczny pomieszczenia jest w opłakanym stanie. Z tego względu podjęto decyzję w sprawie złożenia wniosku na dofinansowanie remontu świetlicy do Urzędu Marszałkowskiego.
I chcielibyśmy tutaj głównym takim celem, żeby zrobić tu ogrzewanie tej sali, ponieważ tutaj są próby orkiestry, jest sporo młodzieży, która tutaj się uczy grać na instrumentach. Dlatego też dogrzewamy tutaj piecykami gazowymi.
Koszt prac przewidywany jest na około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Decyzja o dofinansowaniu może nadejść w każdej chwili. Gdy tak się stanie, prace remontowe zostaną podjęte bezzwłocznie, aby jak najszybciej młodzież i mieszkańcy mogli cieszyć się ciepłą i przyjemną świetlicą.
Mieszkańcy Krzewentu cieszą się już nową drogą asfaltową.
Mieszkańcy Krzewentów w gminie Kowal nareszcie będą mogli się cieszyć z bezproblemowego, wygodnego dostępu do swoich posesji. Kończy się bowiem budowa utwardzonej drogi asfaltowej biegnącej przez miejscowość.
Jest to droga na podbudowie stłucznia betonowego, zakończona wylewką asfaltową i długość tej drogi to jest około tysiąc trzysta metrów i koszt inwestycji trzysta dziesięć tysięcy. I termin zakończenia tej inwestycji planujemy na koniec września.
Wraz z nową nawierzchnią drogi zostały wykonane pobocza z tak zwanej ugniatanej frezowiny asfaltowej. To znaczące usprawnienie w porównaniu do dotychczasowej drogi gruntowej.
Tu jest czterdzieści wjazdów do posesji. To jest praktycznie, no, ta część drogi to jest najbardziej zwarta y, dla mieszkańców, bo tu jest y, większa część mieszkańców jak w drugiej części wioski. Bo wcześniej była robiona tam droga, teraz jest po prostu tutaj połączenie do końca wioski zrobione tak, żeby to służyła wszyst-, wszystkim mieszkańcom. Nie tam jednemu czy tam trzem mieszkańcom, tylko całość służy wszystkim mieszkańcom.
Około jedną trzecią kosztów budowy pokryto z funduszu marszałka województwa. Z takiego wsparcia szczególnie zadowolony jest wójt gminy.
Udało nam się pozyskać dofinansowanie od pana marszałka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. To są fundusze na dojazdy do pól. Cieszymy się, że chociaż taki fundusz istnieje u pana marszałka i co roku możemy, no może nie aż tak, jakbyśmy sobie życzyli, dofinansowanie, ale co roku w granicach siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, stu tysięcy do takiej drogi można pozyskać. Jest to zachęcające, pocieszające. No i przede wszystkim, bo tu droga nie musi spełniać aż takich wymogów, jak na przykład z programu schetynówek. Tam są już drogi, gdzie muszą się gminy łączyć w konsorcja. No my się cieszymy, że mogliśmy sami to zrobić. No i przede wszystkim najważniejsze, że w końcu ci ludzie będą chodzili po czymś twardym.
To nie ostatnia inwestycja drogowa w gminie Kowal w tym roku. Prace trwają wciąż na drodze na Dębniakach i mają zakończyć się jeszcze przed nadejściem zimy. Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.